88 dni systematyczności albo robi z ciebie faceta, albo cię demaskuje. Za chwilę pokażę ci krok po kroku, co dzieje się z ciałem faceta po 88 dniach, jeśli robi to, co trzeba, bez wymówek. I powiem ci jedną rzecz, którą widzę u każdego, kto przez to przechodzi. Sylwetka. Minus 6 do minus 12 kg tłuszczu, albo plus 1 do nawet 4 kg mięśni. I minus 8-12 cm w pasie, albo plus 1 do plus 4 cm w łapie, a nawet plus 6 cm w klacie. Do tego zdrowie. Bóle lędźwi znikają, barki i kolana naprawione. Pierwszy raz od lat czuję, że twoje ciało w końcu dobrze pracuje, a nie walczy przeciwko tobie. Energia. Wraca energia. Już nie leżysz w weekendy w łóżku z serialami, bo masz siłę żyć, a nie tylko odpoczywać po tygodniu. Hormony i libido. Libido wraca, jakbyś podkręcił potencjometr, bo ruch, sen i siła działają lepiej niż jakakolwiek tabletka. A jeśli nie podejmiesz żadnego działania w kierunku formy, to nic się nie zmieni. Za 88 dni dalej będziesz wyglądał tak samo, tylko bardziej sfrustrowany, bardziej zmęczony i jeszcze dalej od życia, które mógłbyś mieć. A jedna rzecz, którą widzę u wszystkich, którzy przez to przechodzą? Systematyczność i dyscyplina. Bo 3 miesiące to nie jest magia, to matematyka konsekwencji. A jeżeli chcesz wiedzieć, jak to zrobić krok po kroku, to koniecznie zaobserwuj ten profil.